Alleluja, alleluja, alleluja.
Riječ.
Zajaśniał nam Dzień Święty. Pójdźcie, narody, oddajcie pokłon Panu, bo wielka światłość zstąpiła dzisiaj na ziemię.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Dominus vobiscum.
Et cum spiritu tuo.
Lectio Sancti Evangelii secundum Lucam.
Gloria tibi, Domine.
U ono vrijeme
Gdy rodzice przynieśli Dzieciątko Jezus do świątyni, była tam również prorokini Anna, córka Fanuela z pokolenia Asera, bardzo podeszła w latach. Od swego panieństwa 7 lat żyła z mężem i pozostała wdową. Liczyła już sobie 84 lata. Nie rozstawała się ze świątynią, służąc Bogu w postach i modlitwach dniem i nocą. Przyszedłszy w tej właśnie chwili, sławiła Boga i mówiła o nim wszystkim, którzy oczekiwali wyzwolenia Jeruzalem. A gdy wypełnili wszystko według prawa pańskiego, wrócili do Galilei, do swego miasta Nazaretu. Dziecię zaś rosło i nabierało mocy, napełniając się mądrością, a łaska Boża spoczywała na nim. Oto słowo Pańskie.
Po evanđeoskim riječima izbrisali se naši grijesi. Braćo i sestre,
Bracia i siostry,
donekle ne poznamo književnost
jeżeli nie znamy teologii czterech Ewangelii, to wydaje się nam dziwnym, iż pisarze, autorzy pokazują zbyt mało zainteresowania związanego z dzieciństwem Jezusa i Jego dorastaniem. Dwóch z nich, Marek i Jan, Nie mają nic o pierwszych latach życia Jezusa. Natomiast Mateusz i Łukasz dzięki pomocy starotestamentalnych obietnic bardziej starają się przeniknąć tajemnicę przybycia Syna Bożego na świat niż
Radoznalost.
dla naszej ludzkiej ciekawości opowiadali o okolicznościach Jego narodzin i dorastaniu w Nazarecie. Dlaczego tak jest?
Zato što Isus na svijet
Dlatego, że Jezus przyszedł na świat w prostocie, ukryciu,
sasvim obične obitelji,
w jednej zwykłej rodzinie i tak jak inne dzieci On dorastał. Dla innych pozostał interesującym, gdy dopiero po skończeniu 30 lat opuścił swoją rodzinę. Zgromadził wokół siebie uczniów i zaczął głosić Słowo Boże w miastach Galilei. Podziwiając mądrość Jego słów i jeszcze bardziej siłę Jego dzieł, uczynków, ludzie, dziwiąc się, pytali, kim On jest, skąd ma tą mądrość. Czyż to nie jest syn Marii i Józefa? Czyż to nie jest jeden z nas? Skąd ma władzę odpuszczania grzechów i wypędzania duchów? Ci, którzy mieli dobre zamiary, otwarci na Boże działanie, w Jezusie rozpoznawali obiecanego już dawno przez proroków Mesjasza i przyjmowali Jego słowa. Natomiast inni przeciwstawiali się, gdyż przez swoją naukę dotykał ich brudne sumienia i wymagał od nich, aby zmieniali swoje życie. Na końcu go osądzili na najstraszniejszą śmierć, ale Ojciec wskrzesił go i potwierdzone zostało to wszystko, co czynił w ciągu swojego życia i w co uczniowie uwierzyli. Ta ich wiara.
Z Jego zmartwychwstaniem otrzymuje nie tylko swoje potwierdzenie, ale i swoją pełnię. Dopiero teraz, bracia i siostry, w świetle tej pełnej wiary w Jezusa Chrystusa, ukrzyżowanego i zmartwychwstałego, dla pierwszych chrześcijan stają się interesujące początki Jego życia, ale nie jako jakaś słodka opowieść o interesującym chłopcu, lecz jako wypełnienie Bożych obietnic i potwierdzenie, że życie Jezusa już od początku było życiem Syna Bożego, chociaż w prostocie i ukryciu ludzkich narodzin i dorastania. W tym sensie mamy rozważać ten prosty tekst dzisiejszej Ewangelii, w którym staruszka Anna w dziecięciu Jezus rozpoznaje oczekiwanego Mesjasza i z dumą daje o nim świadectwo. Ewangelista Łukasz przez to wydarzenie sięgnął do Starego Testamentu, aby oświecić to, co dla zwykłego ludzkiego oka w tym wydarzeniu, codziennym wydarzeniu w jerozolimskiej świątyni jednak wydarzyło jako coś niezwykłego. Pierwsze to, co zauważamy, to, że Anna nie jest tylko pobożną staruszką, która służy w świątyni. Ewangelista podkreśla, że jest prorokinią, więc kobietą wypełnioną Bożym Duchem, aby narodowi odkrywać tajemnice jego obietnic. A według teologii rabinów tamtych czasów ona nie była jedyną. Takich prorokin, mówią, w Starym Testamencie było wiele. Staruszek Symeon i prorokini Anna są dowodem, że z narodzeniem Jezusa realizuje się to, co Bóg objawił w ostatnich czasach przez proroka Joela, co będzie działo się w jego narodzie. Czytamy w ten sposób. Wyleję swojego ducha na każde ciało. Wasi synowie i córki będą prorokowali, wasi młodzieńcy będą wiedzieć, nawet na sługi wyleję swojego ducha w tych dniach. Parafrazuję.
Prowadzona tym Duchem Bożym prorokini Anna, jak Łukasz mówi, zaczyna wielbić Boga i mówić o dziecięciu wszystkim, którzy oczekiwali odkupienia Jeruzalem.
Već
Bóg, bracia i siostry, wcześniej już troszczył się o to, aby jej imię, imię jej ojca zawierało jej późniejszą rolę i zadanie. Mianowicie Anna w języku hebrajskim oznacza Bóg jest miłosierny, a imię Fanuel oznacza Bóg jest światłem. Jezus później ludziom będzie głosił łaskawego, dobrego Boga. O sobie powie, że przyszedł jako światło, aby oświecić każdego człowieka, by ten, kto wierzy w Niego, nie pozostał w ciemnościach. Więc wcześniej to wszystko już było obiecane przez Boga, a w tym momencie zbawienia objawione przez tą prostą kobietę, jak mówi ewangelista, ona służyła przez post i modlitwę. Przesłanie dzisiejszej liturgii, bracia i siostry, byłoby częściowe, gdybyśmy nie zwrócili uwagi na pierwsze czytanie z listu świętego Jana. Właśnie w świetle tego, co słyszeliśmy w Ewangelii, odkryte jest to, jak ważne jest ostrzeżenie Jana skierowane do ludzi, którzy trwali w pokusie zapomnienia o tym, co dobrego uczynił Pan, i zwracali się w stronę świata. Określa ich dziećmi. W ten sposób pokazuje, jak bardzo mu na nich zależy, jak bardzo zależy mu na ich zbawieniu. I wspominany jest ojciec, młodzieńcy. To nie znaczy, że chce do każdego skierować jakieś wyjątkowe przesłanie, lecz przez to pragnie zaakcentować, iż przesłanie jest tak samo ważne dla każdego z nich, od tych najmłodszych aż do najstarszych. A jego przesłanie jest przypomnienie tego, iż za czasów Jezusa grzechy im zostały odpuszczone i pokonany został zły. To jest polecenie, aby nie wracali do tego, co stare, aby nie miłowali to, co należy do świata. Jan nie myśli o świecie jako o dobrym Bożym stworzeniu.
czy miejscu ludzkiego przebywania, lecz myśli o tym świecie, który przeciwstawia się Chrystusowi, przeciwstawiał się Jego uczniom. Pod wpływem złego Jezus nazywa go księciem tego świata. On odebrał władzę, ale człowiek może przez swoje powierzchowne, nieodpowiedzialne życie znaleźć się pod jego wpływem. Dlatego Jan jasno ostrzega, jeżeli ktoś miłuje świat, to w nim nie ma miłości Ojca, bo nic z tego, co jest na świecie, pożądliwość ciała, pożądliwość oczu, pycha tego życia, nie pochodzi od Ojca, lecz od świata. Świat zaś przemija, a z nim jego pożądliwość. Kto zaś wypełnia wolę Bożą, ten trwa na wieki. Potrójne pożądanie, które Jan wspomina, czyni człowieka egoistycznym i ślepym na Boga i bliźniego. Pewien duchowy pisarz naszych czasów mówi: nasze pytanie, które często zadajemy, co powinniśmy czynić, musielibyśmy przemienić w pytanie,
Primiti.
od kogo coś przyjmiemy. Ludzie muszą przyjąć, że nie mogą nic komuś dać, jeżeli wcześniej nie przyjęli. Dzisiejsze teksty biblijne przypominają nam, iż w Chrystusie wiele przyjęliśmy i bez przerwy przyjmujemy. Dlatego nie wolno nam zostać niewidomym na te rzeczy, abyśmy nie byli egoistami i skierowanymi na świat, zniewoleni przez Jego pożądanie, lecz abyśmy skierowali się na Boga, który nas obdarowuje, abyśmy skierowali się na innych ludzi, którzy potrzebują naszej dobroci. Amen.